No.
Niusia. Ładować się.
Mamo, jaja.
Zakupy zrobione tam.
Mamo, jaja.
Cyk.
Mamo, i pokaż im, że mamy naklejkę z koszulką.
Mamy naklejkę. A im to kto to są? Widzowie, tak?
No fuj.
Co?
Fuj.
Co?
Powąchaj.
No wiem, spalinami śmierdzi bardzo. O, ktoś ma niezłe. Laurka, mogę cię zapiąć już? Pasy? Pet pasy.
Asi. Mamo, jaja.
Kupiłam dużo rzeczy. Wczoraj byłam na zakupach. Zresztą widzieliście, kupiłam trzy Heinekeny Zero, bo mamy dzisiaj gości po prostu. Bułeczki, chipsy, urodziny, no. Tortille, ale mam jeszcze tamte z... Yy, i są dobre. Są otwarte, są w lodówce, ale są dobre. Te duże, yy, to znaczy wy nie wiecie jakie. No ale robiłam po prostu niedawno. Kupiłam też takie wino yy, musujące. Zobaczymy, bo yy, najlepsze jest to Carlo Rossi Moscato Pink. Pink Moscato, ale no nie było. Oliwa z oliwek, bo mi się skończyła. Yy, Pringles, to wiecie, to nie jest na raz. Yy, musiki, oni lubią te musiki z Kubusia. Ptasie mleczko kupiłam, nie kupowałam w ogóle ciasta, bo później by mi się to zepsuło, a nie będę nic piec, bo mm, takie docelowe urodziny Antoś będzie miał dwudziestego chyba szóstego, siódmego, zależy, raczej w niedzielę. Kupiłam lizaki, zapas, yy, masło, kolejne musiki, yy, piwo, trzy kupiłam te piwa, krojone pomidory, jeszcze jedne chipsy. Kupiłam szydełka, bo czas zacząć robić ozdoby na choinkę. Yy, paprykę słodką, tu jeszcze mam jedno piwo. Yy, kukurydzę. Przy kasie pani mi wcisła ołówki, przydadzą się, zresztą kupiłam ostatnio też, ale te są bardzo dobre, a, a yy, wtedy miałam te za połowę ceny, to jest tam. Miżelki, yy, sok, no i jeszcze lentilki i takie. Damy coś dzisiaj na stół. Yy, no i zrobię te tortille. Dopiero goście będą o siedemnastej, więc No. A dzieciom teraz robię śniadanie, bo pojechaliśmy bez śniadania. Co skarbie? Co kochana moja łobuziarka? Powiem wam, że y, ciuchy z H M A mają jeden plus. Zazwyczaj kupione na rozmiar są takie duże i na długo starczają. To ma na osiemdziesiąt sześć koszulkę, jeszcze w niej chodzi. A z Pepco to jakoś, nie wiem, kur, kur szybko. Z Pepco to ja chyba powinnam launch... Pić? Cić, słucham, co? Dobra, już ci daję pić. Aston też na pewno chce pić. Antoś, prosiłam cię, żebyś odsłoń żaluzję tak. Wie, tak jak tą odsłoniłam. Muszę cię naszprycować, bo... A ja też coś czuję już tu. Ja w ogóle biorę, pokażę wam. Długi będzie ten vlog, może nawet pół godziny. Ym, taki. Ym, to jest jeżówka. Właśnie miałam wejść do apteki, ale już ich pozapinałam w fotelu. I będziemy robić też sok z selera. Ja pierwsze zjem, wypiję sok z selera, im też dam. I do noska dla dzieci mam taki z srebrem. Oczyszczający spray do nosa, wzmacniający i on jest z jonami srebra. No i to nie jest takie krople lecznicze, tylko co pić? Już ci daję. Nie no, lekarstw ty nie. Nie, nie. Le Aston, nie liż mi mebli, liże mi meble. Aha, bo wiem, bo mi tam frytka wczoraj wpadła, zapomniałam jej wyciągnąć. Proszę, pij. Astonek! Jezus. Ej, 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 zębami nie. Widzicie, tu jest ta... <laughs> Widzicie, tam jest ta frytka. Czekaj, wyciągnę ci ją. O. A to, to nie wiem, jak ja wyciągnę. Czekaj. No o Jezus, Aston, masz. I spadaj. No nie wiem, wkurzają mnie te blokady, powiem wam, przed dziećmi. No nie mam jak tego wyciągnąć. O, wypadło. Masz.
Nie.
No. Cały czas sobie włączałam płytę na górny ten i się dziwię, czemu mi się wyłącza. Brawo ja. Już. Zostań.
Ale trzech zatorów musimy podzielić.
Pokazałam mu. Nic nie mówiłam, ale zrobiłam tak, nie wiem, czy słyszeliście. Aston, daj głos. O! Głos! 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 Jeszcze raz, głos! Brawo! Do mnie! Do mnie! <laughs> Chodź. To jeszcze, żebyś, kurde, nie leciał za ludźmi. Siad. Zostań. Łapa. Brawo. Piątka. Brawo! Ślicznie. Leżeć. Leżeć. Le... Nie. Leżeć. Aston, zdech pies. Zdech. Obrót. Brawo! Schop. Siad, nie gryź. Łapa. Pięknie, dobry pies. Super. Brawo. Sielanka nie mogła trwać długo. Mój syn wpadł na genialny pomysł, żeby nabierać błoto na patyk i nim rzucać. I tym samym błoto wylądowało na drzwiach, na elewacji, Uff. Na niedokończonej ścianie, okej. No i teraz trzeba czekać, aż to błoto wy... I myślałam już, że mi ktoś w dom obrzucił błotem, serio, że taka zła jestem. No i... no ale nie, to synuś, bo Laura też jest w błocie. No. Biegamy tutaj, bo mamy nadzieję, że tam na stawach, tam na stawach kręcą się ludzie, a stąd biega za nimi. Ja go muszę uczyć. Wiadomo, ja go muszę uczyć, ale mm, od tej pory wzięłam znowu treningówkę i na takie leśne, mm, polne spacery będziemy chodzić z treningówką. Będziemy uczyć trenować, a kupię jeszcze jedną linkę, yy, jeszcze dłuższą. Taką, wiecie, bo tą mamy pięć na dziesięć metrów taką kupimy. No ale to na razie nie, na razie, ale to jak będę zamawiać Astonowi tą, ten kapok taki, <laughs> no kapok to raczej na wodę jest, ale taką tą derkę dla psa, bo on nie ma podszerstka i będzie mu zimno. No tu są moje, no i przyszliśmy sobie w takie pola, gdzie Aston może sobie pobiegać, a nie wzięliśmy mu nic do rzucania. Nie wzięliśmy mu piłki. I sobie spacerujemy. Wow, no powiem wam, że chodzenie po ściernisku, na którym jeszcze rosną chwasty, to nie lada wyczyn, jeszcze niosąc Laurę na rękach. A biedny Aston, ja mówię tak, no chodźmy tędy, że no by sobie pobiegał, <laughs> no, ale tak dziwnie chodził, bo go kuło. No ale teraz już wyszliśmy w miarę normalnie.
I idziemy. Zobaczcie. Jak dziko. Kleszcze i te sprawy. A niczym, że... <gasps> O, ho, ho. Aston! O matko, tu się władował. To pięknie będzie wyglądać. Szkoda, że tu nie koszą tego. Powinni to obkaszyć, żeby ludzie mogli sobie spacerować. A tak no, no idź przez takie krzaki. Tu jest w miarę wydeptane. Tędy idziemy. Bo moglibyśmy tam iść. No ale co? O, tu kiedyś myśmy normalnie tymi wałami, bo jeszcze jak ktoś się tym opiekował, to myśmy tymi wałami normalnie spacerowali, chodzili aż tam daleko. A teraz, no to jesienią i wiosną się da.
E.
A co?
Druga.
Co druga? Aha, no bo tu czaple latają i różne takie rzeczy. Białą żeśmy przed chwilą jakąś widzieli. Ale to nie wiem, czy to był... Jezus, jakie tam jest błoto, o matko! Nie! Ale on jest szczęśliwy. Tu będę z nim chodzić. A jeszcze jak zrobi się jeść... O! Uciekaj! O jasno. Fajnie. Dobra, idziemy dalej. Właśnie nie wiem, czy tam przejdziemy, bo on tam w jakąś kałużę taką wlazł. Popatrz. O matko! Córko! Aston! Uwaga! <laughs> Jakie tornado! I wraca z powrotem do kałuży. No leć! Ale szczęśliwy pies. No, bo on ma tyle energii, że to jest niesamowite. No tam jest kałuża. Widzisz, że się w nią władował. <laughs> Długi vlog przed nami. A nie, o, poleciał koło, ale przez tą kałużę. Uwaga! <laughs> Bo wraca. Głuptas. Chodź. Chodź, Laura. O, przepraszam cię.
Ty głuptaku. Ty asiaku.
Ty głuptasu. Dobrze, że wzięliśmy kalosza, no nie? No, a szkoda, że żeśmy się nie popsikali na komary. Zawsze coś. I pcia żeśmy nie wzięli. Ale mam nadzieję... O, widzicie? Tam lata. Kurde, widzicie? Tu?
O!
No, to jest jakaś ta.
Da!
Widzicie? Dwie czaple latają. Tu.
A nie, to, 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 to czarna widzę jak bocian.
No, ale to nie jest bocian.
To jest biała czapka.
Bociany chyba już poleciały, nie wiem. Mi się wydaje, że bociany już odleciały.
Nie.
No, czapla. Widzisz? Gdzie biała? No, wy nie zobaczycie i tak dobrze. Trzeba w sprzęt zainwestować. Chodź. Zobaczcie. I jak to nie powiedzieć sobie?
To jest po prostu niemożliwe. Niech ziemia pochłonie żywcem tego, kto to zrobił. Naprawdę. Brudasie. To jest niemożliwe po prostu.
Mamo!
Ja, mi, uwierzcie mi, ja jak widzę takie obrazki, to mi się płakać chce.
Mamo! Mamo!
Kurwy nie ludzie.
Mamusiu!
Sorry za przekleństwo.
Mamo!
Co?
A te białe co to?
No to z tej. Z lipy chyba. Koty takie, wiesz, z, albo z tej. A brzozy? Z brzozy? Nie wiem.
Albo jakieś... Jakieś zwierzę.
Nie wiem.
Wiem, to ma takie futro.
A stąd.
Ludzie poranne z
Ciebie trzeba całego myć. Cała jesteś w błocie.
Albo to jakieś... Mamo, trzymał
Jakie?
Jak, jak tak trochę się trzyma.
Zatrzymałe błoto to jest? <laughs> O Jezu. E, mój mąż się pytał, po co nam gumiaki. No to po to. Właśnie. Kalosze. A co wy macie? Lizaki? Ale pyszne są te lizaki z Chupa Chupsa. Takie w kształcie kufla z piwem. Ale są takie, taka marakuja, tak, no pyszne są. O, tu chcieliśmy dojść, bo tu widzieliśmy te ptaszki. O, mogliśmy chleb wziąć, mamy tyle suchych bułek. No zawsze przechodzimy nad wodę.
Paska!
One są tam daleko.
Gęsiej, patrz, widzisz tam tam jak, jaki fajny!
A nie chcę mi się już tędy iść, bo oni potem mi nie wrócą.
Jak zanurczał i w...
Jak start. Ile tu się matka, ile ma, no i nie tylko matka, ile tu się pływało w tym stawie, to normalnie.
Może sobie popływać tam.
Ale woda była kiedyś inna, czystsza. Nie wiem, czy tu spuszczają, ale chyba spuszczają te stawy.
O! Nie!
Też, a to jest ładny żur. Tam pełno ptaszków.
Proszę, chodź.
Ale mam pęknięty telefon. No, jakość pierwsza klasa.
<laughs>
Zoom.
Szkoda, że tam nie mogę wejść.
Wchodź. Pływaj. Ciekawe, czy Asun by poleciał za patykiem. By się opłukał od razu. Już ucieka, bo się boi, że go wrzucę, tak jak ostatnio. Ale on pływa. Umie pływać.
A widzisz?
W ogóle jaka ta młynówka jest wysoka. Kiedyś to trzeba było tak zejść w dół. Tak się rozjechały te wały. Nie wiem, o co chodzi. No chodź!
Chodź tu. No chodź.
Jak się tam nazywa?
No ja wiem gdzie, bo ja też tam byłam w tym szałasie. Taki szałas tam jest i to, no nie?
No i tak, no i dziewczyna.
U babci. To my jako dzieci mieliśmy w tych drzewach tam taką kryjówkę. Ciekawe, czy tam na przykład do drzewa są dalej poprzybijane te takie, wiecie, stopnie, żeby można było wyjść po drzewie. <laughs> Jako dzieciaki, żeśmy tu przesiadywali.
I tam był taki pałac, mogła się położyć, nie?
Trzeba, no, trzeba się tam przejść. Tu się przejdziemy. Następnym razem pójdziemy tą stroną wału i zajrzymy tam. Super, super ta trasa jest i będę sobie tak za Astonem spacerować. Aston, chodź. Sobie picie jutro, co?
Aha.
Cho, chodź, Laura. Weźmiemy sobie plecak, gumiaki.
Mhm. Mhm.
Potem jak będziemy szli wałem, to sobie ubierzemy normalnie adidasy i picie. I, i jakieś przekąski, dobra? Na następny spacer. To wam pójdzie się lżej. No, ja też, mi się też chce pić. Czekajcie, bo będziemy tu przechodzić na tą żwirownię i już będziemy w domu. No, powiem wam, że już prawie dwie godzinki, a może nawet dwie godzinki jesteśmy na spacerze, bo pierwsze ujęcie nagrałam dwunasta dziewięć, no to no już trochę jesteśmy na spacerze. I mam nadzieję, że Aston się wybiegał, bo dopiero teraz już założyłam mu smycz, no bo tu ta padlina różna i tak dalej.
A ja idę tu. Tam dziewczyna stoi, która tam leży.
Ta dziewczyna to chyba zostaje tutaj, nie wiem. Tu mój Antoś jeszcze mi wziął okulary. Ja mi się też już zaczyna chcieć pić, Aston też chyba jest zmęczony. Przyjdziemy. Muszę, zostawię Astona na razie na podwórku, to znaczy przywiążę go na treningówce, żeby był bezpieczny. Laurcie przebiorę. Antoś też się przebierze, tak?
Czemu?
No, ubierzesz sobie krótkie spodenki.
Mhm.
La Astona potem wezmę do domu, jak wyschnie i wykąpię go.
Ale ciepło jesteś.
No, zmęczony też. Trzeba wykąpać Astona i wtedy dać mu jeść. Nie, już mu muszę dać jeść. No, to muszę mu już dać jeść. On już będzie głodny. Chodźcie. To dam mu jeść prawie, trochę mu się ułoży w żołądku przed kąpaniem. No bo tak to się go nie da wziąć do domu. Jest cały w błocie. Chociaż on jest w kolorze błota, no ale jednak. Jak dzieci po tym spacerze nie padną, to ja jestem ten. Przebrałam się w kieckę, mam taką. No i klaperki. <laughs> Kiecka jest z szachownicy, jakby się ktoś pytał. E, I e, No bo tam tylko jeżdżę ostatnio. Chyba teraz będę miała wszystko z szachownicy, bo wiecie, wpadam, zabieram, wychodzę mm, przy okazji, jak tam jestem. A tak to chodzić po galerii to szczerze ja nawet nie lubię. A przez internet zakupy dla siebie to też tak, raz kupię dobre, raz kupię złe. I... Bo ja też tą rozmiarówką to tak mam różnie. Chowam talerze, chowam wszystko, rozpakowuję zmywarkę i przygotowuję się na przyjazd gości. Jeszcze muszę umyć te drzwi z błota, a Antek ścianę. No i tyle. I, roz... i w... tu mam pełny kosz plastików, muszę to i innych szkieł. Muszę to rozsortować wszystko do worków. Taki life. Powiem wam, że intensywnie. Dziadkowie właśnie pojechali, dzieci są już masakrycznie zmęczone. Antoś w ogóle miał opcję jechać do dziadków, ale jest przeziębiony i nie chciałam go wysłać. dwudziesta godzina. Dzieci idą. Kąpiel, o, skończyło się suszyć, a ja lampka wina.
Laura idzie do przedszkola.
Wypiłyśmy trochę, to znaczy napiłyśmy się ze dwie lampki.
Laura idzie do przedszkola.
Nie, Laura, no może w październiku. Yy...
Ale ja mam dalej katar.
No wiem, no nie idzie, ale jutro jest weekend, nie idzie się, sobota jest jutro. Jutro pójdziemy znowu na spacer. <laughs> Co?
Nie.
No super jest na spacerach. Laurka, chodź się myć. Chodź się myć. Pokażę wam tą sukienkę, bo jestem taka z niej zadowolona. Może to nie jest zbyt dobre warunki. No, nigdy nie będę influencerem jakimś, ale taka dobrze się w niej czuję, fajna jest w ogóle. Mega się fajnie w niej czuję. Brudna jak nie wiem, bo miasto ubrudził. I dzieci.
Mama i... Mama i...
<laughs> Patrzcie, jak ona wygląda. Laura, ty już ledwo na oczy patrzysz. Dobra, ogarniam dzieci i idziemy spać. Cały czas mi się wydaje, że wy będziecie tę rozbitą szybę widzieć. No, myjemy zęby, myjemy. Bez mlesia ani róż, a jeszcze muszę ogarnąć ten rozgariero i stanąć do żelazka. Ale nie wiem, nie stanę chyba dzisiaj już do żelazka, ale Aston ma gazy. Nie wiem po czym. dwudziesta dwadzieścia dwa. Zobaczę, jak mi tu zejdzie, najwyżej coś jeszcze pooglądam i stanę do tego żelazka, ale nie, nie mam mocy już dzisiaj, powiem wam szczerze. Jutro rano sobie ogarnę to prasowanie. No, dzisiaj już pasuje. Sprząt, to znaczy posprzątam sobie tutaj, bo ja nie lubię zostawić takiego bałaganu. Już miałam przez myśl, że dobra, to pójdę wyprasować, ale jak sobie pomyślę, że rano bym wstała i zanim zrobię śniadanie, to musiałabym to posprzątać, to nie dzięki. A wiem, że dzieci zasną po prostu jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Antoś dostał od dziadków taki samolot. On miał już ten samolot, ale właśnie go wyrzuciłam, bo już się do niczego nie nadawał. I dostał jeszcze skarbonkę i słodycze.
A Laurka dostała, <laughs> jeszcze babcia im przywiozła skarbonki z Lidla, bo ich nazbierała. Babcia dała Antosiu, jeszcze Antoś dostał takiego bohatera z Avengers i no takiego, o, takiego ninja. On lubi takich bohaterów, widzę, że tam się bawi na górze. Jakiś Ronin, ja w ogóle nie znam kogoś takiego z Avengers. No ale dobra. To jakiś nowy chyba. Titan Hero Series. No i yy, co on jeszcze tam dostał? Skarbonkę, taką, co się nie da otworzyć, z kotkami. Już tam powrzucał wszystkie pieniądze, żeby się do nich nie dostać. Dostał też pieniążki i ten, mówię, wrzucę ci tu, a on, mama, kurtki trzeba kupić. A ja, o, że kurtki na zimę musi kupić, żebym to zostawiła. Powiem wam, że coś mi się moja paprotka nie podoba. Nie wiem czemu. Zobaczymy, czy ona będzie rosła. Jak nie, to już paprotki nie kupię, bo to znaczy, że jej się tu nie podoba.
Chciałam się z wami tylko przywitać po nieprzespanej nocy. To znaczy pożegnać. Jest godzina dziewiąta, a syn się dał na szczęście wyspać. Nie szczeka. Pewnie też śpi. Laura ma gorączkę w nocy. Pewnie dostała kataru. Moje dzieci tak reagują na infekcję. Antek też miał jedną noc gorączkę, no dzisiaj Laurka, no i trochę ją to męczyło, bo miała trzydzieści osiem i pół stopnia gorączki. Mam nadzieję, że już spadła i śpi sobie jeszcze. No niestety.